Zrobił.
Fundusz Sołecki żeśmy otrzymali w dwa tysiące dziesiątym roku, został uchwalony w dwa tysiące dziewiątym roku i nasze, nasza kwota, przeznaczona kwota na to, to jest około od dziewiętnastu tysięcy czterystu złotych do dwudziestu tysięcy pięciuset złotych. To uzależnione jest od ilości mieszkańców, liczone jest na podstawie gusowskich wskaźników odpowiednich. No i myśmy tutaj zaplanowali na pierwszym, pierwszy, drugi rok doprowadzenie w miejscowości Hermanowice, doprowadzenie do instalacji elektrycznej do cmentarza komunalnego, do, zrobienie oświetlenia ulicznego do cmentarza komunalnego. Później część pieniążków przeznaczyliśmy na, podzieliliśmy ten fundusz na jak gdyby dwa zadania. Wspomogliśmy szkołę podstawową w Hermanowicach kwotą pięć tysięcy złotych na zakup mebli, a obecnie no, w tym roku ma być y, zrobiona droga powiatowa. Co prawda fundusz y, zrezygnowaliśmy w roku dwa tysiące trzynastym z Funduszu Sołeckiego z prośbą do Rady Gminy, aby te pieniążki w kwocie dwudziestu tysięcy, dziewiętnastu tysięcy siedmiuset osiemdziesięciu ośmiu złotych przeznaczyć na pomoc przy remoncie drogi powiatowej Hermanowice-Kniażyce, ale ta droga w całości biegnie przez wieś Hermanowice. Tylko my jesteśmy, można powiedzieć, że użytkownikami tej drogi. No i tak się składa, że na dzień dzisiejszy ta droga jeszcze nie jest realizowana. No przykro powiedzieć, tak jest, że przykro powiedzieć, że ta droga zostanie zrealizowana przed, przed dosłownie samymi wyborami.
Ale jest to plan, jest to plan do zrobienia.
No ale tak to wynika z grafiku firmy, która będzie to realizowała. Przetarg został już ogłoszony, wygrała firma Przemyska, no i my tą drogę będziemy mieli.
Proszę pana, proszę powiedzieć, jak dużo osób pracuje nad takim projektem, że panu, ile panu osób pomaga?
Znaczy się w pierwszej, no można powiedzieć, yy, głównym takim współpracownikiem moim to jest, i on to jest takim pracownikiem wiodącym, no bo to jest radny gminy Przemyśl, radny wiejski, no i yy, dzięki niemu można powiedzieć, że yy, przeznaczone pieniążki na remont drogi powiatowej zostały, zostały przyznane przez Radę Gminy Przemyśl.
Spotkaliśmy mieszkańca wioski Hermanowice, pana radnego. Proszę się przedstawić.
Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Czerniak, jestem radnym gminy Przemyśl z okręgu wyborczego Hermanowice, Malchowice, Stanisławczyk.
Proszę pana, chcieliśmy zadać panu pytanie, czy to, co Fundusz Sołecki finansuje, czy to, co jest wykonane, czy jest potrzebny i dlaczego jest potrzebny?
Na pewno jest Fundusz Sołecki potrzebny, chociażby z tego względu, że mieszkańcy czują się bardziej docenieni, że mogą współdecydować o potrzebach własnej miejscowości. Na, nikt inny jak mieszkańcy nie czują bardziej tego, co jest im niezbędne, niezbędnie potrzebne do, funkcjon- do lepszego funkcjonowania w danej miejscowości.
I takie prace jak, jak chociażby remont cmentarza, czy, czy remont drogi powiatowej, czy wykonanie, wykonanie grzybka, który będzie służył integracji wszystkich mieszkańców, to konsoliduje jak gdyby ludzi, którzy, którzy czują się docenioni, docenieni przez samorząd gminny.